Siemaneczko, tym razem Ornado. To jest taki rower, który można dostać za karę na komunię. Wave. Wersja Wave. Fala. Już wiem, o co chodzi z tą falą. Zacznijmy od przodu. Kierownica z nieznanego mi stopu. Pewnie jakieś żelastwo, ale to, to, to dość kiepsko wygląda. Hamulce, które... To, to są zwalniacze, to nie są hamulce. Manetki w stylu SRAMa X siedem, aczkolwiek tu, tu są trzy biegi. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Sami musicie zro-, zrozumieć tą koncepcję. Przepraszam, trochę wiatr może wiać. Mikrofon zostawiłem u, u teściowej. Tornado. A, tu było T na przodzie, nie zauważyłem tego. To jest tornado, nie ornado. I tu jest coś, co wygląda jak amortyzator, ale nim nie jest. Kawałek takiej blachy. Czy to w ogóle działa? O Jezu. Za Chiny, to w ogóle nie drgnie nawet. Tu są jakieś uszczelki? A jest jakiś smar, ale po co? Oś, dziewiątka. I na piastach takie, takie gąbeczki. Nie wiem, po co to ludzie, to i tak jest zerdzewiałe. Po co takie coś się kładło? Nie chciało się komuś czyścić piast? Nie rozumiem tej koncepcji. Nie. Max load. O, osiemdziesiąt kilo max. No ja ważę stówę i na nim jeździłem i, i dał radę. Także kółeczka są bardzo dobre. Oponki też. To jest konkret. Grubo ponad normę wyciągają. Rama oczywiście aluminiowa. Chyba aluminiowa, chyba nie stalowa. No i tu jest ten wave, ta fala. Tu chodzi o to, że jak jedziemy, to faluje cały tył. Góra dół, góra dół. Jakbyście pojechali na wesołe miasteczko i na karuzeli się przejechali, no to jest tak zwana fala. <clears throat> Zawieszenie to się na sto procent rozpiździ. U mnie się rozwaliło, pękło. Najpierw te uszczelki, te, no nie uszczelki, to są podkładki. Te podkładki pójdą, a później to się roz, rozleci. Taka jest historia w tej konstrukcji. Ja już tu widzę chyba pęknięcie na spawie. A, może takie ma-, malutkie.
No ale dobra. Co tu? Korba nieznanej firmy. Athletics Bikes. Jakaś firma, która to sprzedaje. Ale nóżka jest spoko. I z tyłu piasta też z tym bajerem, który naprawdę nic nie daje. To jest wszystko zardzewiałe. Sztyca. Mm, mm, mm. Jakiś niestandardowy rozmiar. To nie jest dwadzieścia siedem dwa, to jest... A, dwadzieścia pięć i cztery. O. I siodełko bardzo, bardzo wygodne. Uniwersal. Zajebiste jest to siodełko. Zobaczmy drugą stronę. No i druga strona. Oczywiście brak X-teków, ale tu i tak nic nie dzwoni na zakrętach, bo w ogóle nie ma tarczy. Tu jest, tu jest z tyłu ile biegów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. O kurde. I jestem dopiero w, po-, w połowie. No dalej nie przekręcę, bo... No, spróbujmy. Niech on, niech on przeleci. Tam było sz-, szesnaście, nie? siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć biegów z tyłu. Nie ma takich kaset. Strasznie dziwna manetka. No dobra. Szok. No, jest szok, jak, yy, poczujesz, że to w ogóle nie działa. To jest naprawdę szok. To jest bardzo dobra naklejka. To jest szok. Z tej strony co tu mamy? Suntoura Surun czterdzieści dwa T. I korba pewnie też Sa-, Suntoura, chociaż naklejki nie ma. Trzy blaty. Z tyłu Sunrun. No, chciałem pokazać, jak to chodzi, ale widzę, że tak chodzi. Musicie, y, gdy ktoś was obdarowuje takim prezentem, to musi was strasznie nie lubić. Straszliwie. Na, na komunię.
Ważymy zaufaną wagą Weiheng. No i ciekawe, ile taki malutki rower. To jest bardzo malutki rowerek. To jest moja noga. A tu jest rower. Bardzo mały. Ważymy go. No i waga bardzo popularnego komunijnego roweru to szesnaście kilogramów trzysta sześćdziesiąt gram. I wi-, i widzicie, jak małe dziecko to dźwiga? Bo ja tego nie widzę. Dla kogo to jest skonstruowane? Dla dzieci siłaczy z cyrku? Nie ogarniam. Co tu jest za sprężynka? A, fokus. Tu jest jakaś sprężyna. No dobra, szesnaście kilo żelastwa, który na pewno się zepsuje. On już nie jest w pełni sprawny. Tornado. W kieszeni. Chyba. Jak, jak go kupicie za pięć stówek. Albo dziecko zrobi wam tornado, jak mu, jak mu go kupicie. Byście musieli biegać i naprawiać ten rower co chwilę. Ale złom. Dobra, to tyle. Idę. Jadę nim na pocztę. Wysłać paczkę do Ameryki z pomarańczami. Dzięki za oglądanie. Na razie.